Szanowni Państwo, system rowerów miejskich w Strzegomiu już działa. W przyszłym roku od piętnastego kwietnia do piętnastego listopada, w tym roku do piętnastego listopada można korzystać z siedmiu stacji rowerowych i czterdziestu rowerów, które są rozstawione w tych stacjach. System już cieszy się popularnością, a korzysta się z niego bardzo, bardzo łatwo. Szanowni Państwo, żeby rozpocząć jazdę, należy zainstalować aplikację GeoVelo, zarejestrować się. Wymaga to również wykupienia dowolnej kwoty abonamentu. Minimalna stawka to jest dziesięć złotych, tak żeby można było rozpocząć jazdę. Na aplikacji pokazuje się, pokazują się stacje oraz rowery, które są w tych sta- stacjach umieszczone, tak żeby sprawdzić, czy rowery są w danym momencie na danej stacji dostępne. Podchodząc do roweru, możemy zeskanować kod Q R, który jest z tyłu roweru, a następnie rozpocząć jazdę. Automatycznie następuje zwolnienie blokady z tyłu tego roweru i po prostu jeździmy. Po zakończeniu jazdy należy pamiętać, żeby rower odstawić do jednej z siedmiu stacji. Następnie odstawiamy rower tak, żeby był zabezpieczony, było po prostu dla wszystkich bezpiecznie. Stawiam go po prostu na nóżce. Następnie dźwignią z tyłu blokujemy rower, a w aplikacji GeoVelo kończymy po prostu jazdę. I to jest koniec. Bardzo łatwy sposób korzystania. Naprawdę zachęcam. I to, co jest ważne, każde rozpoczęcie półgodzinnej jazdy to jest półtora złotego, ale maksymalna całodobowa opłata to jest dziewięć złotych, więc za dziewięć złotych można jeździć całą dobę. I oczywiście w następny dzień od nowa można korzystać i z aplikacji, z rowerów. Jeżeli ktoś korzysta dłużej, to należy pamiętać, że maksymalna dobowa opłata to jest dziewięć złotych.